Żadna dziwka, żadna bambera. Wiesz, co we mnie drzemie, wciąż podnosisz mi ciśnienie. Yo, lanca, twój osprzęt, towar jest pierwszej czystości. Wyjmujesz, podajesz, przy tym mruczysz mała kości. Ona się wzbrania, stroi fochy, tym cię złości. W poczuciu bezsilności nie pomoże trik z litości.
No to let's go! Siema, to Soldier TV 1 i dzisiaj będzie filmik z serii Let's Play Turok. Także co, zaczynamy! Będzie to nowy świat na poziomie normalnym. Tak. Nasz kochany Turok. No.
O, stary, chyba źle spałem.
Poranek. Zabiłbym za naleśnika, stary. O niczym innym nie marzę.
Hej, popatrz na to. Hej, kto to? A skąd mam wiedzieć? Niech ktoś skoczy po wiadro i mopa. Mamy nową sprzątaczkę.
Takim statkiem właśnie lecimy.
Wiem tyle, co ty.
Hej, kim jest nowy?
Fajne włosy.
Hej, ty jesteś Turok, tak?
Facet wygląda na nieco podstarzałego.
Wiem o tobie wszystko.
Oficer na pokładzie!
No dobra, panienki. Mamy 30 minut do przyziemienia, więc nie będę powtarzał. Naszym celem jest Roland Kane, przywódca słynnego wilczego stada. 3 lata temu Kane zdezerterował. Od tamtej pory nikt o nim nie słyszał. Udało się go namierzyć w kolonii na planecie pod nami. Teraz nie obchodzi nas, co tam się dzieje. Nasze zadanie jest proste. Znaleźć Kane'a i sprowadzić go na ziemię. Kropka. No dobra.
Nie zadanie.
Teraz poznajcie Turoka.
Turok?
Turok pomoże nam wytropić Kane'a. To były członek wilczego stada.
Ta, zanim wszystkich wykiwał.
Zamknij się, Slade!
Nie można mu ufać.
Dobra, koniec imprezy. Szykujmy się do wymarszu.
Lećmy tam wreszcie.
Turok, idziesz ze mną.
Nie, to wielka planeta.
Dobra, lecimy tutaj. Jeszcze tylko pokażę A nie, nie da się chyba. No ale już jak będę kończył, to pokażę wam, jadę na najwyższych ustawieniach
Kurde, stary Kane?
Hej, nowy!
w
To żaden problem.
Tutaj!
tej grze.
Idziemy! Za mną!
Gdzie mam iść?
Do zbrojowni!
Odbiło ci? Ten facet to chodząca legenda.
Już dawno tu na początku nie byłem.
Wejdziesz za mną na tę drabinę?
Cel misji. Podejdziesz do...
Fajnie wyglądamy.
Ciekawe, co tam robią.
Chodzimy tym takim turokiem.
Jakiś kompleks naukowy. Nie jestem pewien, co tam badają.
Fajny gościu. A widoki?
Hej, Kane był największym twardzielem w armii, a teraz zmienił się w jakiegoś wychwalanego ochroniarza? Co chcesz zrobić ze swoją bronią?
Super.
Dobra, przejdź przez tamte
Nie wiem.
To jest gra, jak się nie mylę, z 2007 lub 2008 roku, ale grafika nadal jest piękna.
boczne drzwi.
Cole powiedział, żebym zapoznał cię ze sprzętem, którego będziemy używać na planecie. Używałeś czegoś takiego? Razy czy dwa.
Nie wiem, na filmiku może być gdzie niegdzie jakiś lag, ale to przez Fraps,
Przygotować się na uderzenie! Rakieta!
O
Przygotować się na
ale
cholera.
uderzenie!
nic a nic. Nawet nie wiem, czy to się ale hardcore. Tak jak
Witajcie, panowie. Myśleliście, że zostajecie przeniesieni do innego więzienia wojskowego, ale nastąpiła zmiana planów. Teraz jesteście pod moimi rozkazami. Armia uważa was za bandę bezwzględnych kryminalistów bez przyszłości. Ale ja widzę ludzi, którzy pod właściwym przywództwem mogą stać się najlepszymi maszynami bojowymi, jakie kiedykolwiek służyły w wojsku. I tego dokładnie potrzeba mi w wilczym stadzie.
Czym jesteśmy? Twoimi psami?
Ty! Wystąp. Jesteś rodzimym Amerykaninem, tak?
Turok zawsze cię riposta.
Geniusz z ciebie.
Pewnie z plemienia Cherokee lub Kiowa. Stawiam na Kiowa.
Masz szczęście, że noszę te kajdanki.
Zwaliłem mu z baniaka.
Wstawać! Wstawać! Pobudka! Musimy iść!
Dobra, trzeba się wydostać.
No dalej!
No bo tak, no dalej. No dawaj. Poleciał. Tak to jest. Kurde, co tu się biegamy?
Droga zablokowana, to jedyne wyjście! Za mną! Tędy powinniśmy dać radę wyjść! Dalej! Hej, pomóż mi tutaj!
Już po nim! Niczego nie mogliśmy zrobić.
No, nie dasz rady.
Nie zatrzymuj się!
Nie, wiecie co ja to
Tempo, tempo, tempo!
<clears throat> Ale naprawdę spoko gra. Teraz jest fajnie. Ślisk.
Wszystko gra?
Przeżyję.
Dalej, poszukajmy reszty statku. Może tamci również przeżyli.
Ale on ma mięśnie. No dalej. Dobra.
Od teraz musimy współpracować. Trzymaj się mnie, a damy sobie radę.
Fajnie, że mam jakąś broń, bo znikmy broń skrzyni. <laughs> Trawa bardzo fajna jest, ale ona ma tak się głupio porusza. Naprawdę, te ruchy trawy to nie wiem. Kurwa, to no.
Kurwa, to był dinozaur!
Znam ten tekst. O, tu jest slajd, widok. Pterodaktyl.
Co to za miejsce?
A kto wie?
Tam, widzisz ten dym? Założę się, że tam leży pozostała część statku. Musimy tam pójść. Kompania Whisky, zgłoście się! Jest tam kto? Cholera, wciąż bez odpowiedzi.
Ale to lata tego.
Kompania Whisky, zgłoście się!
Tu jest fajnie, jakbyśmy spadli, to takie ten.
Kompania Whisky! Call Louis Logan! Czy ktoś mnie słyszy? Kompania Whisky, zgłoście się! Jest tam kto? Cholera, wciąż bez odpowiedzi.
Teraz będzie akcja.
Hej, chyba coś widzę! A!
Ciągło do. Nie ma tak metoda na głoda. Sru. Fuj. <laughs> I to jest źle. Teraz nas będą atakować.
Dychać skurczybyki. Czym to się je atakowało? A, nożem, nożem, nożem. Ale noża nie mam, to jest najgorsze. Kurde, nie wiem, gdzie ja idę, ale dobra. Nie, to chyba tam jest. Coś dużego tu idzie. Jeszcze nie wiem co, ale... O yeah! Mój ulubiony przedmiot w tej grze. Zazwyczaj tylko tym się posługuję. Jest najlepsza broń.
Zeżryj to!
Fuck yeah. Tak to się robi. Już ludzie Kane'a tu są, musieli się przyjść i wprosić na jumpa. Ja go znam. A to jest jeden tu jest w tej grze file, bo ten gościu niby nie żyje, ten z tą chustą. A jak będziemy trochę dalej, to on będzie żył. Będzie po prostu normalnym człowiekiem. Tak już, nie wiem, w połowie gry jakoś. Kościachy. O lol.
O, to ty. Myślę, że to byli ludzie Kane'a. Sprawdzali, czy wszyscy jesteśmy martwi. Niespodzianka!
<laughs> Dobre.
Czas dopaść tych gości.
Ten gościu przede mną tego nie lubi, to mnie nie lubi, ale niedługo i będzie mi całował nogi <laughs> za to, że mu dupę uratowała. O, tu będzie chyba hardcore.
Słyszałeś? Wysłali grupę z zaproszeniem!
Fuck yeah. Najlepiej jest strzelać boom headshotami. Bo jeden headshot i już leżysz.
Muszę pamiętać, żeby zawsze być po twojej stronie, Turok.
Jeszcze mi dojechał z tekstem. Muszę pamiętać, żeby zawsze po tej stronie Turok.
Staraj się zbytnio nie oddalać.
No to teraz będzie hard. Tak, to ja mogę grać. Zaraz. A, tym się tak sprawdza. Zawsze tłumik jest potrzebny.
Zbliża się śmigłowiec!
Ale w tym przypadku. Ale bardzo fajnie jest ta sztuczna inteligencja, bo oni <clears throat> ci wrogowie nasi, oni się kryją, chowają, pomagają sobie, jeżeli coś jest ten.
Dokąd on poszedł?
Boom, headshot. Headshot. Boom!
Tam, na grani!
Co się stało? A, ten debil szybki jest. Kurde, strasznie wielki taka broń ma rąk. Nie da się strzelać. Trzeba seriami. Headshot. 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 Headshot.
Coś jest za tymi drzewami.
No wow.
T-Rex!
No ale kochający mnie non stop T-Rex. Fajnie, jak się z nim walczy, bo trzeba się olatać.
Nie wierzę w to, co widziałem.
No co się tam pisze w pedalce?
To nic nie zmienia. Jesteśmy na siebie skazani, ale to nie znaczy, że mi się to podoba.
Jaka mina. Nie no, spoko. No. Nareszcie. Teraz będzie zła krew. No i to by było na tyle. Także na razie.